Siema, nominował mnie Isamu na brzydką szesnastkę, jeden z nielicznych youtuberów z mojego
Jo, siemano, z strony Kapik, to jest Pokemon Leaf Green Randomizer, odcinek trzeci. Zostawcie łapkę, suba i komentarz. Dobra, jak pamiętać w poprzednim odcinku, w ogóle nie ekspiłem Pokemonów przed odcinkiem, to jest ten sam dzień nagrywam, to jest Ivysaur. W poprzednim odcinku ewoluował Bulbasaur, Baltoy, no nic i Poochyena nic. Okej, tutaj pokonamy ich wszystkich, teraz idziemy tu. Podexpimy sobie trochę. Zapomniałem sprawdzić, na którym te dwa Pokémon ewoluują. No cóż. To dopiero się przekonamy, jak będą nam ewoluować, na którym ewoluują. Dobrze, Confusion. Może być ciężki Moltresik do pokonania. Ale chyba Poochyena sobie da radę już. Zamiast tak lepiej, jak ja mam baita, hopie. Poochyena, weź się zastanów, co ty robisz. W sumie też się mam zastanowić, co ja robię. Dobra. Tak, take bite. Wow, on tylko flinchuje, no. Bite to kozacki, a tak dlatego. No, Poochyena mogła być moim starterem. Dobrze. No i to jest Pokémon. Slaking. Slaking wyszedł, zabił Poochyena. No i gitara. No. Czemu się leczysz? Dobra. Umierasz już. Ivysaur porobił go już. Dobrze. Idziemy teraz tu. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop. Leczymy się. Okej. Tyk, tyk. W tym odcinku może pokonam Misty. Nie jestem pewien, ale chyba nie. Ale no, chciałbym pokonać Misty w tym odcinku jeszcze. Chciałbym, chciałbym, ale jak to wyjdzie, to się przekonamy. Dobrze. Pierwszy Pokémon Dewgong. Zmieniam Ivysaura. Wiem, że to jest niedobry pomysł, ale przez ten typ wodny to Ivysaur może być dobry właśnie. Mi się wydaje, że zdążę na to rozwalić. No właśnie. Ivysaur bez nie dał rady. On jest maszyna do zabijania przecież. On jest do tego stworzony, bo on nie chodzi takie Dewgongi jak ten. Mógł. O, idealnie. Oj. Ale mało HP zabieram. <laughs> Przejmijmy. Mud Slap. Wszystko to było super efektywne, ale no. Mały level. Mały level, tak. Mały level pokazuje, jak słaby jestem. Zanim pójdziemy tam sobie złapać Pokemona tam do tych krzaków, które tutaj będą, to pierw pójdę dożyć Ivysaura, bo Ivysaur będzie musiał pierw uspać tego Pokemona, który tam <laughs> uspać. Uspać tego Pokemona, który tam będzie. No, Arcanine'a to jest tylko Mud Slap moich Pokemonów. Bym potrzebował jakiegoś Pokemona latającego, wodnego.
Walczący, no nie obraziłbym się. Fajnie by było mieć walczącego Pokemona, by zdobyć. Silny byłby. Taki osę. Dobra, Poochyena może 16 będzie ewoluował. Zobaczymy. Thunderwave. Quick Bite. Quick Bite. I Poochyena. No nie ewoluuje na 16. Ale ciekawe, na którym Poochyena ewoluuje. Jak wiecie, to napiszcie. Tu jest typ, który daje Pokemona. Za 500 dolarów. Poke dolarów. Ile mam? 3000. Co by kupić? To normalnie grze to byłby Magikarp, a tutaj to będzie. Słuchajcie, zasejwuję, zobaczymy, kto będzie w tej grze. Za Pokemonem. Kingler. Nie, nie chcę. Nie klało się, okej. Idziemy do Pasito w tych trawkach się respi. Lairon. Oczywiście robię cięcie. Okej, witam po krótkim cięciu i lecimy dalej. Pasito w tych trawkach się respi. Okej, dobrze. Dobrze. Jest Pokémon, którego łapię. Houndour. Houndoom, silny Pokémon. Pięknie uspany. Back. Pokeball. Ojej, to się złapie, to jest pytanie. Ej, no weź, Kurde, chamski Houndour. No. Złap się, Houndour. Pięknie, Houndour się złapał. Mamy nowego poka w teamie. Silnego nawet. Na razie nawet takiego silnego. Na razie trzymamy się z innymi typami, oprócz tego ten Dark Dark, ale jego podstawowy typ to jest ognisty Houndoura. Nie, Dark jest... Wow, a zawsze myślałem, że jego podstawowym typem jest... Zrobię cięcie. Przepraszam za te dwa odcinki, tak... <laughs> Dwa odcinki, bo dwa odcinki tak porządku, ale niestety tak mi się stało. No, o, to tak sobie możemy pokazać. Rhydon, no nie taki zbyt silny Pokémon, to nie łapiemy. Idziemy szukać dalej. Girafarig, Pokémon, który od tyłu i od przodu brzmi to samo, czyli nie. <laughs> Slakoth, Slaking, nie. <laughs> Tak, Metapod idzie do mojego teamu. Metapod, Metapod, złap się. Halo, Metapod. Złap się. Jak to za dwa levele przecież ewoluuje z Metapod.
Stój, może mam jakiś team, którego byś mógł się nauczyć? Nie wiem, taki Rock Throw? Triple Kick? Nie. Szkoda. Ale no. Za dwa levele ewoluujesz. Metapod. Kurde, jakbyś znał chociaż Tackle. Zapomniałem, że Metapod nic nie zna. No cóż, będziemy się jakoś poradzić. Mój team na serio ma jakieś takie różnorodności typów. Bo jest Pokémon robacy, jest Pokémon trujący, dodatkowo roślinny, jest Pokémon psychiczny, no psychiczny, dark, ground i ognisty. Taka letka, ale jakaś różnorodność typów jest. Oho. Ivysaur. Vine Whip. Dobrze. Okej, Metapod level 9. Za jeden level ewoluuję sobie Metapod. To tam szybko mu ten level 1 wbije. Grajmy. O, i to jest chyba po tej walce nawet. Dobra, leć. Baltoy i pod tym odcinkiem chyba zacznę... Potrenuję trochę Pokemony. Tak, bo silne, silne, one prawie są słabe. Mają niskie level, na przykład mój Butterfly teraz, nie Metapod. Jest ewolucja. Fajnie. Okej. Fajny Pokémon. Butterfly. Houndour. Jest tam trochę pod exp. Dobi tak są 10 level. Powiem tak, do 20 leveli ich będę ich ewoluował. Albo nie. Nie, ja zrobię tak, aby mój starter już ewoluował. Bo może być tak, że będzie ewoluował przed odcinkiem. A tak bym nie chciał. Dobra. Tutaj Ember. Ember. Świetnie. Dobrze. A weź mnie tam. Zapisy. No wiedziałem, że się stanie. Okej, pójdź Ena, leć.
Take, bite. Wow. Bite. Bite. I level 17. Pójdź N, może będzie ewoluować już. Kur. I no nie, halo. Nie, mam cel. Muszę całą tą jaskinię przejść Płuć N-ą. A jak ja mam to tak zrobić, to muszę mu leczyć. Okej. To sobie idziemy tak i on ma Pokemony. Bite. Ludicolo. Bite. Bite. Dawaj, nie. I mnie zniszczył. Do tego ostatniego, tego Ludicolo zniszczę z tym Ivysaurem. Tego ostatniego Pokemona tak samo zniszczę. Ivysaurem. Będzie fajnie. A ten skąd ma Shadow Balla nagle? Oje! Dobra. Stójcie, zrobię cięcie. Okej, witam po cięciu. Moja siostra szła i nie chciałem, aby ją było słychać na odcinku. Rock Tomb. Okej. 50, 20. No tutaj to. Okej. Czy będzie ewoluował? Nie. Bo! Przepraszam, że się tak zdenerwowałem. Ale latem gadałem, aby siedzieli, aby byli cicho. Ale nie, oni się nie posłuchają. Bo po co? Wiem, co możemy zrobić, widzowie. Możemy sprawdzić na odcinku, na którym levelu ewoluują te dwa Pokemony. Czy nie? Stójcie, zrobię cięcie. Jezu! Widzowie, ten odcinek będzie nieudany, bo ciągle tutaj mi dokuczają. Nie gadajcie, nie cofam się, dobra.
To odcinek będzie cały nieudany, bo mi tu chcę tego. Jak będą latać, będą krzyczeć, to nie... Proszę, nie bądźcie źli, tylko po prostu takie rodzeństwo i taką kuzynkę mam, że nic nie rozumiem. To bądźcie na nich źli, nie na mnie, okej? Dziękuję. Piszcie w komentarzach. Jotwy, Jotky, Jotmy i Jotky. <laughs> Tak się odwdzięczymy. Napiszcie, to jest ok. Poochyena level 18. Miejsce ewoluowała. Proszę woli Poochyena. Bite. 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 Ewoluuj. Dobrze, Abra. No to idealnie Abra. Poochyena. Poochyena na 18 ewoluuje, nice! Starter ewoluował. W tym odcinku jest druga ewolucja. Dobrze. To jest wiem, że Poochyena mogę na 20 level na easy tam rzucić. W sumie jest niedużo leveli, brakuje, bo nawet na 25 ją chyba wrzucę. I teraz Baltoy, na którym ten pan ewoluuje. No bo to będzie mi potrzebna informacja. Jak nie będzie mi ewoluował do 18 levela, to po prostu Baltoy to Baltoya nie zobaczycie ewolucji i tyle. Tak będzie ewoluował. W ten 20 level. Dobrze. Tutaj Bayleaf. Uciekamy. To jest kolejna walka. I ona ma tu Pokémon takie jak Skitty. Ok, Rock Tomb. Albo z Psybeam. Psybeam lepszy. I to o wiele Psybeam lepszy. Jak patrzę. Łe, Poliwhirl. Kolejny na super efektywny na zaraz nie byłem. I z Baltoy ewoluuje na 16. Nie. W metapocie będziecie już miałem i jest mi ewoluować dawno. Okej, tutaj mogę iść na dół, bo to jest zaś zejście do czegoś. Okej, to jest furet. Omijamy to. Tyk. I tutaj w tego jest. Dobrze, Psybeam.
Dobrze, to przez za taką cichę, ale cieszę, że się skupiłem na grze. Nie wiem czemu, ale się skupiłem. Okej, Psybeam. Jak chcecie jakąś grę, to napiszcie w komentarzach, chętnie tą grę nagram. Oprócz Fortnite'a, bo tego nie mogę, bo na moim telefonie jak Fortnite ruszy, to się ladzi i się w to grać nie da. To tak to możecie w każdą inną grę, czy tam Minecrafta, czy co chcecie. Wszystko nagram, bo mogę. A co? Okej. Tu. Niszczymy tego typa. <laughs> Psybeam. Oj, oj, oj. Psybeam już nic nie robi przecież. Rock Tomb tak samo nic nie zrobi, prawda? Ojej, to bym musiał Ivysaura użyć. Proszę nie mi jakiegoś Confusion Psybeama, please. Nie, znaczy nie mogę o nim się modlić. Okej, Spinda. Vine Whip. Jego ostatni Pokémon to Miltank. Oje. Miltank ten zły Pokémon, ale miesza z tym i 17 level nie ewoluuje. Kurde, gdzieś 11%. <laughs> Mam coś, co mnie leczy. Chociaż troszkę. Nie, okej. No bo ja chciałem, żeby mi ewoluował tak na odcinku, bo potem, tak po odcinku, <laughs> takie słabe jak będzie ewoluował, bo mi możecie nie uwierzyć, że mi on ewoluował, bo możecie pomyśleć, że ja po prostu znalazłem sobie takiego drugiego jego ewolucję i po prostu o, proszę, ewoluowałem go. Nie. A w sumie nawet wam pokażę poprzednim odcinku, jak nawet jeśli przed odcinkiem mi ewoluuje, to że mi... Co? Aha, zmywarka. To, że mi ewoluował, że, a nie, że po prostu złapałem, pokazałem boksy, że w boksie żadnego Pokemona nie będę miał, po prostu schowanego i tyle. Uff, się rozgadałem. A to jeszcze z tym tyk. To mogłem w ogóle sobie, nie wiem, jak można trenować. Ja bym go nigdy nie trenował. Nie wiem, jak go można trenować. To jest taki Magikarp z drugiej generacji. Nie wiem. Taki słaby według mnie. Ale każdy chce takie... Każdy trenuje takie Pokemony jak chce, ja tam się nie kłócę. Te HP up, co to robi? Aha, dobra. A co mi teraz robi?
Co? To nie rozumiem, dobra. Miesza z tym Grimer. Ej, powtórzę, możecie zostawić suba, łapkę i możecie ten kanał polecić swoim znajomym z klasy, rodzinie, komu chcecie. Możecie posłuchać ten kanał komu chcecie praktycznie. Mój cel jest wbić 10 subskrypcji, tak, potem iść po 50 i potem od 50 iść 100. Brakuje mi 2 subskrypcji, tak byście mogli ten kanał przesłać swoim znajomym lub komuś, abyśmy wbili to mi te 10 już, byłoby mi strasznie miło. <laughs> Po prostu moje gadu, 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 umarł mi Pokémon. Dobrze. Zaryzykuję i użyję Max Revive'a na Baltoy. Je, ten Pokémon, ten odcinek ma prawie 12, 20 minut. Jest tak gram, gram, gram i ten odcinek prawie ma 20 minut. Teraz będziemy musieli zakończyć. Skończymy tę walkę i zakończymy ten odcinek już cały. Bo jest jak dam te intro, to będzie jeszcze tam z 20 parę minut trwało. No. Tak chyba z 21 minut będzie trwał ten odcinek. No. Okej. Pyk. Level 18, proszę ewoluuj. Nie, okej. To ja przed kolejnym odcinkiem potruję Pokémon, postanowiłem te dwa Pokémony będę ewoluować, na którym ewoluuje Houndoom, Houndauera. To był Pokemon Leaf Green Randomizer, ja byłem Kapikx. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Ten kanał możecie dać jakimś znajomym, aby bić te dwie subskrypcje do 10. Elo, cześć, nara i...